W dzisiejszym magazynie Open Doors. Pomimo zakazu ewangelizacji Jezus działa w Katarze. Katar znalazł się w centrum uwagi z powodu odbywających się tam tegorocznych mistrzostw świata w piłce nożnej. Nieliczni mieszkający w tym kraju chrześcijanie mają nadzieję, że przy tej okazji zwrócą uwagę świata na ich trudną sytuację i jednocześnie dotrą z Ewangelią do osób, które nie znają Jezusa. I podwójnie prześladowani. Chrześcijańscy Mongowie w Laosie doświadczają prześladowań zarówno ze strony społeczeństwa, jak i własnej rodziny. Open Doors wspiera chrześcijan wśród laotańskich Mongów, organizując kursy czytania i pisania oraz studiowania Biblii.
God is doing miracles on this land. I can witness over years and years, God is visiting in dreams without any missionaries coming to this land.
Bóg czyni cuda w tym kraju. Od lat jestem tego świadkiem. Jezus objawia się w snach bez konieczności przyjazdu misjonarzy.
And because of the fear of the people, they cannot share the gospel openly.
Ponieważ ludzie żyją w strachu, nie mogą otwarcie głosić Ewangelii. Prawie nie ma oficjalnie działających kościołów.
There is no official churches, uh, only few.
Jednak Bóg objawia się ludziom w snach poprzez cuda i uzdrowienia.
However, God is moving and moving among people here in dreams, in miracles, in healing.
W ostatnich miesiącach Katar znajduje się w centrum uwagi świata ze względu na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, które będą się tu odbywać w listopadzie i grudniu. Nieliczni mieszkający tu chrześcijanie mają nadzieję, że ta uwaga jest szansą dla nich i dla całego Kościoła, ponieważ temat prześladowania chrześcijan zostanie poruszony przez media.
With this World Cup coming to this nation, it will be a big, big, great opportunity for this nation.
Nadchodzące Mistrzostwa Świata w piłce nożnej to wielka szansa dla naszego kraju.
And uh, as if this World Cup, FIFA Games, uh, the whole nation of Qatar, including us here, we are praying that it will be a victorious to the uh, nation of this Qatar.
W tym czasie wszyscy modlimy się za Katar i za wszystkich ludzi, którzy tu mieszkają. Modlimy się, żeby wszystko się udało, żeby te mistrzostwa pomogły ludziom w Katarze. Biskup Beda jest przewodniczącym Sojuszu Kościołów Ewangelicznych w Katarze. Sojusz jest siecią wielonarodowych kościołów ewangelicznych obejmujących ponad dziewięćdziesiąt kościołów członkowskich, w większości filipińskich, ale także afrykańskich, indyjskich i nepalskich.
We love this nation. We love them. We truly love them.
Kochamy ten naród.
And uh, there is always a great uh, opportunity for the Christian to do ministry here.
Naprawdę ich kochamy. Dla nas, chrześcijan, jest to wspaniała okazja, by pełnić tutaj naszą posługę. Najmniejszą grupę chrześcijan w Katarze stanowią rodowici Katarczycy. Byli muzułmanie, którzy odwrócili się od islamu. Znajdują się pod ogromną presją ze strony muzułmańskich rodzin i środowiska. Zmiana wyznania nie jest oficjalnie uznawana, co prowadzi do różnych problemów w kwestiach formalnych, utraty prawa do opieki nad dziećmi i majątku. Zarówno miejscowi, jak i zagraniczni chrześcijanie spotykają się z dyskryminacją, prześladowaniem i policyjną inwigilacją. Większość chrześcijan w Katarze to przede wszystkim pracownicy migrujący, których obowiązuje zakaz ewangelizowania.
Our main Focus is God touch the nationals here. God is visiting the people in their dreams.
Skupiamy się przede wszystkim na tym, aby Bóg dotykał rodzimych Katarczyków.
God is doing miracles. God is doing he- healing miracles among them.
Widzimy, jak Duch Święty działa pomimo tego, że w kraju nie ma nawet jednego misjonarza.
Also, we are serving the Lord among two point eight million different people from more than sixty nationalities.
Jezus przychodzi do ludzi w snach. Bóg czyni cuda. Bóg uzdrawia wielu z nich. My służymy Panu, służąc prawie trzem milionom ludzi reprezentującym sześćdziesiąt różnych narodowości.
We are seeking the Lord and we are asking for your prayers with us to reach all these nationalities.
Prosimy Pana i prosimy Was, abyście dołączyli do nas w modlitwie, abyśmy mogli dotrzeć do tych wszystkich narodów.
And during the World Cup, during one month, we have a golden opportunity that the name of the Lord will be magnified and will be glorified.
Podczas Mistrzostw Świata w piłce nożnej mamy wyjątkową okazję, aby przez miesiąc głosić i wysławiać imię Pana.
We are waiting for your prayers, and we have a big faith that the Lord is moving and the Holy Spirit will do a lot of miracles among us.
Czekamy na Wasze modlitwy i ufamy, że Pan będzie działał, a Duch Święty uczyni wśród nas wiele cudów.
It says there in uh, one word by the Lord that uh, we believe that uh, the Lord is with us.
W Piśmie Świętym jest napisane: wierzymy, że Pan jest z nami. On jest tam. Pomoże nam budować swoje królestwo.
He is there. He will help us to build this uh, temple.
Chrześcijanie w Katarze mają nadzieję, że dzięki uwadze poświęconej Mistrzostwom Świata w piłce nożnej chrześcijanie w wolnym świecie będą się modlić za swoich braci i siostry, a Jezus dokona cudów. Przyłącz się do nas i módl się, aby nasi bracia i siostry w Katarze mieli możliwość mówienia ludziom o Jezusie.
ບາຍບ້ານທີ່ຢູ່ໃກ້ໆມໍ່ໆ ແລ້ວໄປ ເຜີຍແຜ່ ໄປ ເພື່ອຢາກໃຫ້ກັບໄປ ບ້ານ ເພາະວ່າ ເຖິງແມ້ວ່າ ເຮົາບໍ່ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຮຽນພາສາ ເອີ ພະຄຳພີ ກໍຕາມ ແຕ່ ວ່າເຮົາ ກໍແນະນຳ ທີ່ ເຮົາຮູ້ ຕາມທີ່ເຮົາຮູ້ນະ
Będę głosił Ewangelię naszym sąsiadom. Mimo że nie mam odpowiedniego przygotowania biblijnego, będę opowiadał o Jezusie najlepiej jak potrafię. Przekażę im całą wiedzę, którą dał mi Bóg. Kamsaj jest chrześcijaninem z Laosu. Religie etniczne i obrzędy plemienne są bardzo powszechne w jego ojczyźnie, zwłaszcza na obszarach wiejskich. Kiedy Kamsaj został chrześcijaninem i odwrócił się od zwyczajów swojego plemienia, zostało to odebrane jako zdrada rodziny i wioski. Starszyzna wioski i członkowie rodzin często zmuszają chrześcijan do porzucenia religii lub każą im opuścić lokalną społeczność, aby nie rozgniewać duchów opiekuńczych wioski.
ແລ້ວທັງ ຝ່າຍຍິງຝ່າຍເມຍກໍເອົາເອົາເມຍກັບໄປໄປຄູ່ຢູ່ເຮືອນຢູ່ ທາງເມຍ ນະ ອ້າຍ ລາວກໍ
Moja żona została zabrana do domu swoich rodziców. Brat ją dusił, a ojciec kopał.
ບີບ ຄໍບໍ ຄືຊິແມ່ນບີບ ຄໍ ແລ້ວພໍ່ລາວກໍ ຖີບ
Chcieli ją w ten sposób zastraszyć, ale im się to nie udało.
ກໍຢາກ ຂູ່ໃຫ້ເມຍ ຢ້ານຫັ້ນນະ ຄວາມ ຈິງ ມັນບໍ່ບີບ ແຮງ ດອກ ແຕ່ວ່າ ຂູ່ຊື່ໆ
Moja żona niezachwianie trwała w decyzji, aby podążać za Jezusem, więc ją wypuścili.
ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນ
Władze lokalne często wykorzystują wrogie nastawienie społeczeństwa do chrześcijan, aby usprawiedliwić swoje działania. Laos jest jednym z pięciu ostatnich krajów komunistycznych na świecie.
ເຊື່ອພະເຈົ້າມາກໍປະມາ ສອງ ສາມປີ ໃນ ປະມານໃນປີ ທີສາມ ແລ້ວ ກໍ ເລີ່ມຈາກຄຣິ ສຕະຈັກ ຂະຫຍາຍ ຂຶ້ນ ມີຄົນເຊື່ອ ຫຼາຍ ຂຶ້ນເພີ່ມ ຂຶ້ນ ແລ້ວກໍ ພວກ ຂ້າພະເຈົ້າ ກໍ ໄດ້ສ້າງໂບດຫຼືວ່າສາລາ ບ່ອນ ນະມັດສະການ ພະເຈົ້າ ແຕ່ ວ່າທາງການກໍບໍ່ໄດ້ ເຫັນດີ ດັ່ງນັ້ນ ເຂົາເຈົ້າ ຈຶ່ງມາຈັບເຮືອນຫຼືວ່າ ໂບດທີ່ພວກ ຂ້າພະເຈົ້າ ໄດ້ສ້າງ ເຂົາເຈົ້າ ກໍທຳລາຍ ໝົດ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຢູ່ໃນຫ້ອງມືດຫ້ອງ ມືດ ໜຶ່ງເດືອນ ຈຶ່ງ ໄດ້ປ່ອຍຕົວອອກມາ ປ່ອຍຕົວອອກມາແລ້ວກໍກໍຍັງຍັງມີການຂົ່ມເຫງ ຫຼາຍຢ່າງ ບໍ່ໃຫ້ນະມັດສະການ ແລ້ວກໍ ເອີ້ນ ຂຶ້ນໄປ ຫ້ອງການ ຂົ່ມຂູ່ ວ່າ ຖ້າ ຫາກວ່າຍັງມີການເຄື່ອນໄຫວຍັງເຊື່ອພະເຈົ້າ ກໍ ບາງທີ ເຂົາເຈົ້າຊີ້ ລັດທາງ ທຳລາຍຊີວິດ ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ເວົ້າດ້ວຍ
Kilka lat po tym, jak przyjąłem Chrystusa do swojego życia, kiedy coraz więcej ludzi w mojej wiosce nawracało się do Niego, zaczęliśmy budować kościół, miejsce, w którym chcielibyśmy oddawać cześć Jezusowi. Jednak władze lokalne nie były z tego powodu zadowolone. Aresztowali nas i zamknęli w ciemnej celi. Potem zniszczyli kościół, który właśnie zaczynaliśmy budować. Po wyjściu z więzienia nadal nam grożono. Zabronili nam śpiewać w domu. Wezwali mnie do siebie i zagrozili, że mogę zostać porwany i zabity, jeśli nadal będziemy się spotykać. Poza tym powiedziano jeszcze wiele innych złych rzeczy. Spotkało nas wiele przeciwności. Anunson i Kamsai są Hmongami. Oznacza to, że należą do mniejszości w Laosie. Mongowie są jedną z najbardziej prześladowanych przez władze grup etnicznych, a chrześcijańscy Mongowie są prześladowani podwójnie. Partnerzy Open Doors prowadzą w Azji Wschodniej i Południowo-Wschodniej projekty wspierające chrześcijan z mniejszości etnicznych.
ຕົວນີ້ກໍຖືວ່າສົນໃຈໃນໃນ ສິ່ງທີ່ເຫັນ ວ່າ ພັດທະນາພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຫຼາຍ ເພາະ ວ່າ ຫຼັງຈາກ ທີ່ ພວກ ເຂົາ ບໍ່ໄດ້ ໜັງສືບໍ່ຮູ້ ໜັງສື ບາງຄົນກໍ ອ່ານ ພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ ບາງຄົນ ຢາກຮັບໃຊ້ ພະເຈົ້າ ແຕ່ ວ່າ ອ່ານບໍ່ໄດ້ຂຽນ ບໍ່ໄດ້ ດັ່ງນັ້ນ ກໍ ມີໂຄງການ ຕົວນີ້ ເຂົ້າມາກໍ ດີໃຈ ຫຼາຍທີ່ ໄດ້ມາ ຊ່ວຍ ພີ່ນ້ອງ ໃນດ້ານນີ້ ທີ່ພີ່ ນ້ອງ ໄດ້ ຮຽນ ໜັງສື ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ອ່ານ ໜັງສື ແລ້ວກໍ ເອົາພະຄຳຂອງ ພະເຈົ້າໄດ້ ບາງ ຄົນກໍ ມາຮັບໃຊ້ ພະເຈົ້າໄດ້ ຕົວ ນີ້ກໍ ເຫັນວ່າດີຫຼາຍ ແລ້ວກໍດີໃຈຫຼາຍ
Ta inicjatywa jest bardzo ważna dla naszego Kościoła. Chcieliśmy pomóc naszym siostrom i braciom, ponieważ wielu z nich nie potrafi czytać i pisać. Niektórzy z nich nie potrafią czytać Biblii, ale chcą wyjechać na misję i służyć Jezusowi, ale nie potrafią czytać ani pisać. Kiedy udało nam się zrealizować projekt, byłem szczęśliwy. Cieszę się, że mogę uczyć moich braci i siostry, że teraz potrafią czytać i pisać. Teraz mogą czytać Biblię, a niektórzy mają nawet odwagę mówić innym o Jezusie. To jest wspaniałe.
ມັນກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໃຈພະຄຳພີ ເພາະວ່າ ເຮົາເຄີຍຮຽນ ໜັງສື ແບບ ຊາວໂລກ ແລ້ວ ມາເອົາພະຄຳພີມາປາງ ກັນ ຄວາມໝາຍ ຫັ້ນ ແລ້ວເຮັດໃຫ້ ເຮົາ ເຂົ້າໃຈ ທັງພະ ຄຳພີແດ່ ແລ້ວເຂົ້າໃຈ ທັງ ອັນ ຊາວໂລກ ແດ່
Kurs pisania i czytania pomógł mi lepiej zrozumieć Biblię. Dzięki projektowi dowiedziałem się więcej o świecie i jednocześnie lepiej zrozumiałem Biblię. Im więcej czytam Biblię, tym bardziej jestem zbudowany duchowo. Oprócz kursów pisania i czytania oferowane są również kursy dokształcające w zakresie prowadzenia szkółki niedzielnej w języku Hmong.
ແຕ່ວ່າຫຼັກສູດນີ້ກໍເປັນພາສາມົ້ງດ້ວຍ ວ່າຊັ້ນຈຶ່ງຈຶ່ງຊ່ວຍຂ້ານ້ອຍຫຼາຍຂຶ້ນ ອ່າຈຸດທີ່ຂ້າ ນ້ອຍ ຮູ້ສຶກວ່າ ດີດີ ທີ່ສຸດ ໃນຫຼັກ ຫຼັກສູດນີ້ກໍ ຄື ອ່າ ເປັນ ພາສາ ມົ້ງ ເປັນພາສາ ມົ້ງ ເພາະ ວ່າ ສ່ວນ ຫຼາຍ ເນີ້ຍຄົນມົ້ງທີ່ ຢູ່ ຢູ່ຢູ່ ແຖວນີ້ ຫຼືວ່າຢູ່ ເຂດ ນີ້ກໍ ບໍ່ຮູ້ພາສາ ລາວ ບໍ່ຮູ້ພາສາລາວແລ້ວກໍຖ້າບໍ່ຮູ້ພ ພາສາລາວແລ້ວ
Szkolenie i materiały uzupełniające są w języku Hmong. To pomaga mi lepiej poznać Jezusa. Bardzo się cieszę, że wszystkie materiały są w moim języku. Tutejsi Mongowie nie znają języka laotańskiego, a ponieważ nie rozumieją języka laotańskiego, nie możemy korzystać z wielu szkoleń i programów oferowanych w tym języku.
Thọ mua phong đỡ khi cho cho các tùng mong đỡ chè cho mình nhiều dâu lỡ xả sai thế lỡ bỏ để đo lỡ chè lỡ xả tiền
Ponieważ podręcznik i ilustracje, które się w nim znajdują, zostały specjalnie przygotowane z myślą o plemieniu Hmong, to bardzo podoba się dzieciom.
hãy năng ở chữ cho trong nhà bé mong thế ô cho lỡ xả sai thế lỡ bao tôi chơi thế lỡ xả cờ xả bỏ cho đo đỡ thế ô cho lỡ chữ tao họ xia
Wiedzą, że Jezus jest również Bogiem Hmongów. Ponieważ materiały wykorzystują aspekty życia i kultury Hmongów, więcej dzieci chce przychodzić do kościoła i uczyć się z nami. Prosimy, módl się za projekty realizowane wśród laotańskich Hmongów oraz za chrześcijan, którzy podejmują wielkie ryzyko, aby w nich uczestniczyć.
ແລະນີ້ແມ່ນ ນິມິດຂອງ ຂ້າພະເຈົ້າ ຢາກ ພັດທະນາໃນ ດ້ານນີ້ ເ ພື່ອໃຫ້ ພີ່ນ້ອງທີ່ ຈະ ອ່ານ ພະຄຳຂອງ ພະເຈົ້າ ໄດ້ ແລ້ວກໍ ຮັບໃຊ້ ພະເຈົ້ານຳກັນ ຮັບໃຊ້ ພະເຈົ້າໄດ້
Mam nadzieję, że moi bracia i siostry nauczą się lepiej pisać i czytać, będą lepiej radzili sobie z czytaniem Biblii. Moim pragnieniem jest, abyśmy razem służyli Bogu. Na początku odbywał się tylko jeden kurs.
ທຳອິດແມ່ນພວກ ເຮົາສອນ ແຕ່ ບ່ອນດຽວ ໂອໂຮມມີແຕ່ບ່ອນດຽວ ແຕ່ວ່າ ຜ່ານມາ ທີ່ຜ່ານ ມາພວກເຮົາ ກໍໄດ້ຂະຫຍາຍ ອອກໄປຕື່ມ ອີກອີກ ບ້ານໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ພວກເຮົາກໍ ມີເປົ້າ ໝາຍ ໃນການທີ່ ຈະ ຂະຫຍາຍ ໄປອີກ ໄປ ເຖິງ ຊົນເຜົ່າອື່ນອີກດ້ວຍ.
Teraz zorganizowaliśmy kolejny w innej wiosce. Nasz Kościół chce rozszerzać ten projekt na jeszcze więcej wiosek. Chcemy dotrzeć do większej liczby miejsc i plemion, nie tylko do naszego.
我chơi cho cho lụa phong đỡ ô mua các tùng mong nó lỡ lụa cho khi cho mình nhiều dâu đỡ cụ tôi khăn là yên chỉ mua đã chỉ đã chỉ thọ quá chín đu phòng có một.
Jestem bardzo wdzięczny za Wasze wsparcie. Dzięki temu, że mogliśmy uczestniczyć w kursie i otrzymaliśmy różne materiały, możemy poznawać Biblię i przekazywać tę wiedzę dzieciom. Jestem bardzo wdzięczny. Życzę Wam dużo Bożego błogosławieństwa. Był to magazyn Open Doors. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat sytuacji prześladowanych chrześcijan oraz w jaki sposób można im pomóc, zapraszamy Cię do prenumeraty naszego miesięcznego magazynu Open Doors wraz z kalendarzem modlitw. Można go zamówić telefonicznie, dzwoniąc pod numer dwadzieścia dwa dwieście pięćdziesiąt szesnaście siedemdziesiąt lub na naszej stronie internetowej w w w kropka open doors ukośnik magazyn.